Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale z Steal a Brainrot. Dzisiaj, no, jesteśmy w sobotę na evencie. Jestem od razu po live'ie i otwieramy sobie te wszystkie tutaj, jeszcze tu wszystkie lucky bloki, jakie się da. Jak będą dochodziły jakieś i się respi, to też je kupimy. I no. Czyli pierwszy. Od razu sobie drugiego otwieramy. Ten będzie na samym końcu, ten. Albo po tych dwóch. Co mamy? Słabo. O, ten będzie na końcu, to jest najmocniejszy, wam powiem. Radioaktywny. O, słabo. Prawie burritosy. Dobra. Otwieramy golda. Nie patrzymy. Może coś dobrego wypadnie. O. O. Co to jest? O! Na live nie widziałem, jak się ten pasek zadań. Pasek zadań. <laughs> Co ja gadam? Jak się to tu na dole nazywa, nie? I teraz sobie przypomniałem, że to się nazywa mutacja. Ale na lewie, jak to się nazywa? Dobra, koledzy tam scenę budują. Tam. Dużo trochę tych lucky bloków. A i tu jeszcze jeden. Mm, tak blisko. Tak blisko, a tak daleko. Tylko sobie otworzymy. cztery M. Dobrze. Rozwalnie, coś tak blisko. Ciągle mi się na tym z ranem Sixę na tym zatrzymuje. Dobra, otwieram sobie tego, nie patrzymy, bo może coś dobrego być.
dwa i osiem. <laughs> Widzowie, nie wytrzymię zaraz. Dobra, tak sobie otwieramy.
Aquanaut.
I ostatni na górze. Six seven. Czemu ja mam takie lagi? Na six seven na No. Wywalamy to też. Myślałem, że... A kiedy widzowie się pokazuje baza?
Cocofanto Elefanto.
Kiedy się... Aha, trzy minuty jeszcze musimy czekać.
Lucky Block. Los Lucky Blocks.
Widzicie? Jeszcze lucky bloki Dawida je kochane sami.
Lucky Block. Los Lucky Lucky Block.
No i tak to ja żyć mogę. Tu jeszcze granatowy.
Lucky Block.
Widzowie, co tam? Ile na sekundę? Mało. Ile? Wiem, że mało. Dobra, jak pójdą jeszcze jakieś, to wam to będę patrzał ciągle.
Tralalita tralala.
A, dajcie mi spokój. Jeszcze takie, takie, takie ten. Czekamy dwie minuty na tego. No.
Aquanaut.
A no, gdzie? Taki blok. Sobie kolego chyba nie miałem.
Aquanaut.
Jak moja pamięć dobrze mówi. Jest Taco Blocks.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Mi się to podoba, widzowie. Że mi tak ciągle daje. Jeszcze. Ale ten event jest tak mocny.
Lucky Block.
To jest tak mocne.
Lucky Block.
To jest tak mocne, że no, że nie powiem. Przepraszam was widzowie za to cięcie, ale musiałem coś zrobić. Szedł znowu Aquemon. A jak on się nazywa? Aquenont. Tak. More. Nie wiem, co on mówi, ale okej. Lucky Block.
Lucky Block.
No ten event, widzowie, jest całkiem, całkiem.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Ej, to jest dorąbany teraz ten event.
Lucky Block.
Have a great Saturday and Saturday to co jest? To jest tata. A dalej jest to samo.
Nie mam tego. Abym chciał tu mieć. Okej, okay. Inferno, coś tam. Dobra, jedziemy otworzyć sobie te lucky bloki i chyba tam już nic nie ma więcej. Chyba. Myślałem, że nie wytrzymię zaraz tego. Ciągle to samo mi daje. A idź. Kukaraczu sobie zostawię. O, mamy. Otwieramy. Secret Lucky Block. siedem i pół miliona. Tak jest. O to widzowie chodziło. O, tego nie. To sprzedajemy.
Traktoro dinosauro.
I tam idzie ten T-Rex. Chcę go mieć. Stworzymy.
Traktoro dinosauro.
Tak. On jest tutaj gdzieś pewnie. W domku. Wiem, że tutaj gdzieś on musi wejść. Może to tutaj. Nie, to nie tu. To nie wiem, gdzie on miał iść. Ale przynajmniej mamy dwa przecinek trzy miliona. No tu mamy.
Treno struzzo turbo tremila.
Już nie potrzebujemy, bo już mamy.
Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka. Dziękuję wam za tysiąc pięćset osiemdziesiąt może subskrypcji będzie już. Dziękuję wam bardzo i widzimy się w kolejnym odcinku z Steal a Brainrot. Nara.